Cześć, witajcie ponownie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać kolejną wersję zdrowego śniadania. Zrobimy sobie omlet z rybą wędzoną z dodatkiem pomidora i awokado. Do tego będziemy potrzebować cztery jajka, pół awokado, jeden pomidor, szczypiorek i koperek, niepełna garść parmezanu, po jednej łyżce siemię lnianego i słonecznika łuskanego, jedna łyżka jogurtu naturalnego, jedna mała łyżeczka masła, kurkuma, sól i pieprz. Dodatkowo będziemy potrzebować miskę, w której wszystko będziemy mogli wymieszać i patelnię, na której będziemy smażyć. Nie ma na co czekać, zabierajmy się do pracy. Zaczniemy od pokrojenia pomidora. Wykrawamy tą twardszą część i kroimy go na mniejsze kawałki. Nie musi to być jakaś regularna kostka, po prostu żeby kawałki były niezbyt duże. To samo robimy z awokado. Pamiętajcie, żeby pestki z awokado nigdy nie wyrzucać. Wspominałam o tym w poprzednim filmie. Link do niego będziecie mieć w opisie. Także wyciągamy pestkę, odkładamy na bok i za pomocą łyżki odciągamy skórkę od owocu. Teraz go kroimy. Odkrawamy sobie kilka plasterków awokado i odkładamy na bok, bo będzie nam ono potrzebne na wierzch całego omleta. Resztę kroimy tak jak pomidora w kostkę. Zapomniałam wcześniej powiedzieć, że niewielką ilość pomidora, podobnie jak awokado, zostawiamy na wierzch omleta. Resztę będziemy dawać do środka. Tackę odsuwamy na bok, bierzemy miskę i jajka. Wbijamy je w całości i za pomocą widelca bądź też trzepaczki musimy je rozbełtać.
Teraz wsypujemy pomidora i awokado i dodajemy rybę, ale nie w całości, podobnie jak pomidora i awokado zostawiamy na wierzch omleta. Wszystko mieszamy. Dodajemy jeszcze słonecznika i siemię i jedną łyżkę jogurtu naturalnego. Wtedy omlet będzie o wiele delikatniejszy. Jogurt musimy dobrze wymieszać z masą jajeczną. Teraz wszystko solimy. Dodajemy pieprzu i pół łyżeczki kurkumy. W międzyczasie możemy rozgrzać patelnię. Gdy patelnię mamy rozgrzaną, dodajemy łyżeczkę masła. Czekamy, aż się roztopi. Masło jest roztopione, więc możemy powoli wlewać masę jajeczną. Smażę go około dwóch minut, aż jajko będzie dobrze ścięte po brzegach.
Po około dwóch minutach biorę deskę. Możecie to zrobić też za pomocą talerza, jeżeli średnica talerza jest większa niż patelni. Przykładam na patelnię, odwracam całość i z powrotem omlet wędruje na, na patelnię. Odwracam go raz jeszcze na chwilę na drugą stronę. Posypuję parmezanem i przykrywam na około pół minuty, tak żeby ser mógł się roztopić. Po tym czasie omleta przekładam na talerz, posypuję rybą, dodaję pomidora i awokado. Całość dodatkowo polewam jeszcze niewielką ilością jogurtu. Posypuję wierzch omleta koperkiem i szczypiorkiem. Omleta składam na pół i śniadanie mamy gotowe. W komentarzach napiszcie, czy taka wersja omleta przypadła Wam do gustu. Dzisiaj dziękuję za oglądanie, życzę smacznego i zapraszam do kolejnego filmu.